Hej, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z GTA 5. Dzisiaj pokażę wam na waszą prośbę, bo nieraz mnie prosiliście o to, abym pokazał wam wszystkie dostępne rowery w grze. Tak więc dzisiaj postanowiłem, że wejdziemy sobie do sklepu, pokażę wam wszystkie dostępne rowery, które są w GTA 5 oraz zamówimy sobie je tak, abym mógł nimi pojeździć, aby wam pokazać, jakie one mają możliwości. Bo na przykład na BMX-ie czy na takim, powiedzmy to, właśnie jak tutaj widzicie teraz góralu, można sobie poskakać, pojeździć, pobawić się na jakichś rampach, na jakichś górkach, na jakichś hopkach. No w przypadku kolarzówek oczywiście to jest rower, który jest przeznaczony tylko i wyłącznie do dosyć szybkiej, tak, jazdy, zdecydowanie większej prędkości takim rowerem tutaj kolarskim uzyskamy. Tą kolarzówkę już widzieliście w Let's Play, ja wam pokazywałem, naprawdę bardzo fajny, szybki rower, przede wszystkim wizualnie bardzo ładny. Koszt takiego roweru tutaj nie jest duży. No, tu mam oczywiście inne też odmiany kolorystyczne, tego zobaczcie, to jest czerwony, tam był bardziej biało-żółty. No i oczywiście wszystkie te rowery jak sobie kupimy, mamy je w garażu, musimy mieć swój garaż i do tego garażu potem możemy wejść i te rowery wybrać. Ja postaram się wam każdy rower w jakimś tam krótkim tutaj, no jakoś po prostu pokazać wam to, tak, abyście widzieli, jakie ma możliwości, jak się nim jeździ i tak dalej, i tak dalej. Tak więc tutaj mamy też już kolejną, już trzecią kolarzówkę niebieską oraz oczywiście mamy taki rower, powiedzmy to nie składak, ale taki bardziej rower, którym możemy sobie jeździć po mieście normalnie. Takie rowery się widuje zazwyczaj w mieście, kiedy tam mamy się przetransportować z punktu A do punktu B w dosyć wygodnych warunkach, tak? Kupimy oczywiście sobie z każdego roweru tutaj po jednym rodzaju, czyli BMX-a, ten rower górski i jedną kolarzówkę, bo bez sensu kupować trzy, skoro one się tylko różnią kolorem. No i oczywiście ten rower, który jest rowerem na miasto. I widzicie, już mamy rowery w garażu, one się bardzo szybko pojawiają. W przypadku helikoptera, jeśli go kupujemy, musimy się zabić, ewentualnie tam poczekać aż cały dzień, aby ten rower nam się pojawił w garażu. W przypadku rowerów mamy je automatycznie bardzo szybko. Pierwszy rowerek to oczywiście BMX, którego wam już też pokazywałem. Jest wiele ramp tutaj w GTA 5, gdzie możemy pośmigać takim BMX-em. Zabawa jest fajna, zdecydowanie lepsza niż GTA San Andreas, można się fajnie pobawić. Ja wam postaram się pokazać, jak <laughs> tutaj ten rower wysoko skacze. Poskaczemy sobie może na jakichś samochodach, tak wam to zaprezentuję. Bo jak widzicie, za pomocą tutaj RB, przycisku w przypadku tutaj właśnie Xboxa to jest RB i bez <laughs> problemu możemy wskoczyć sobie na samochody, pobawić się, powkurzać jakichś przechodniów, bo możemy na nich też skakać. I naprawdę zabawa. Wydaje mi się, że BMX jest takim najlepszym rowerem tutaj, bo możemy przeskoczyć wiele tutaj jakichś płotków niskich, możemy dosyć też szybko się transportować. Jednak no mówię, ten rower nie jest najszybszym rowerem. Najszybszym zdecydowanie będzie oczywiście kolarzówka, która jest wykorzystywana do wielu tutaj triatlonów, które są w GTA.
Look out, man. You're going to crash into this whole thing?
Się dziwię, że ludzie się nie wkurzają i że nie wychodzą. <laughs> Wow, Franklin, uważaj. Bo nawet nikt nie musi wychodzić, aby on tutaj zginął. Zobaczymy. <laughs> Ile właśnie, zastanawiam się, ile można tutaj przy dosyć dużej prędkości samochodów przeskoczyć. A i ta już babka się zorientowała, nie, to był facet, zorientował się, że chciałem wskoczyć mu na auto. Nie no, zawsze się jakoś tam fajnie można pobawić, puszczać jakieś hopki, jakieś skoki z mostów czy skądś i można się naprawdę w bardzo fajny sposób tym BMX-em pobawić. Te BMX-y nie musimy ich kupować, te wszystkie rowery też dostaniemy przykładowo na plaży, tam jest taki jakby wypożyczalnia, możemy też je ukraść, nie musimy kupować tych rowerów, możemy je ukraść, więc jeśli nie macie jakoś gotówki, a wydaje mi się, że każdy ma gotówkę na rowery, to możecie oprócz tutaj zakupów przez internet ukraść takie rowerki, więc tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu. Dobra, idziemy zobaczyć jak wygląda kolejny rower. I zobaczymy, co tam ciekawego dla nas czeka. Chyba teraz będzie górski. Tak jest, jest rower górski. To jest rower zdecydowanie szybszy. Nim fajnie się jeździ, naprawdę bardzo fajnie po górach. Tam są bardzo fajne ścieżki tutaj rowerowe wyznaczone, więc polecam tam pośmigać takim góralem. No tak ten rower mogę nazwać, nie wiem jak inaczej mogę ten rower nazwać. Pewnie teraz te rowery górskie profesjonalne mają zupełnie inne nazwy niż ja tutaj myślę. Ale też za pomocą niego, to są właśnie BMX-em i tym góralem tutaj, rowerem górskim, możemy po prostu skakać, tak? Mamy możliwość tutaj skakania, jakieś robienia akrobacji. To jest naprawdę bardzo fajne w przypadku tutaj jazdy po górach. Tam jest dużo hopek, więc można się w bardzo fajny sposób pobawić. Jest on też większym rowerem, tak? Widzicie tutaj jest to... No co za skubaniec, no. Też zauważyłem, że w GTA można straszyć ludzi nawet jeśli nie mamy naboi. W tym granatniku nie miałem żadnych naboi, a koleś się wystraszył. Damy mu nauczkę i wskoczymy na niego, jak się uda. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, chociaż dobra, takie coś może być. <laughs> To wystarczy mu, żeby już więcej nikogo tutaj nie spychał z rowera.
You better move it before I come over there and run up on you.
O, też takie jakieś fajne można. No też za pomocą tutaj przycisku jednego możemy zmieniać kamerę, tak? Abyście z bliska widzieli ten rower. Jak on się prezentuje. Jakie tutaj ma możliwości. No fajny, fajny. Wydaje mi się, że ten rower górski jest też już tak w drugiej po kolejności po BMX-ie bardzo fajną tutaj zabawą, szczególnie w górach. Bo po mieście lepiej się chyba BMX-em jeździ mi.
No i mamy przedostatni rower. Ja muszę musiał zaraz jeszcze kupić tutaj kolarzówkę, ponieważ ona się nie pojawiła. Nie wiem, czy nie zatwierdziłem tego, czy co, ale kolarzówki nie ma. Więc sobie stawiłem ją na ostatnią tutaj, na ostatni pokaz wam. Tu mamy zwykły rower. Za pomocą tego tutaj naszego rowera, roweru, tak? Roweru.
Fuck was you?
Kurde, nie wiem jak. Nie wiem, <laughs> za pomocą tego tutaj roweru, tak, roweru, chyba dobrze mówię. No możemy tylko jeździć, tutaj nie ma żadnych akrobacji, jakoś szybko się nimi nie możemy poruszać, to była chyba maksymalna prędkość, jaką jeździłem. Możemy pokazać faksa balasom. Uda mi się ich rozwalić, czy nie?
I split your motherfucking head.
Aj, kurde, zginąłem. Ale tak jest, jak chce się tutaj walczyć w pojedynkę. No i oczywiście mamy kolarzówkę, tak? Rower, który jest najszybszy, nie można w żaden sposób za pomocą niego tutaj skakać, ale jest kilka możliwości tutaj regulacji ciała. Bo możemy jechać normalnie i jedziemy wtedy bardzo szybko. Możemy też na rower się delikatnie położyć, dzięki czemu nasza aerodynamika będzie zdecydowanie lepsza, a możemy też położyć się praktycznie na tym rowerze całkowicie. Co za tym idzie, tutaj nasze prędkości są jeszcze zdecydowanie szybsze, tak więc tutaj po prostu bardziej jest nastawienie na prędkość tego roweru, tak więc no przede wszystkim wykorzystuje się go w triatlonie. Myślę, że zabawa też jest właśnie w triatlonach fajna. Pokazywałem wam jeden triatlon w odcinku z sportami, tak? Ale pokażę wam jeszcze nie raz pewnie jakiś triatlon, ponieważ będę pokazywał wam misje poboczne, a tam będziemy mieli pewnie jeszcze okazję nieraz się pobawić, tak więc to będzie w sumie tyle. Możecie sobie zobaczyć już końcówkę tego filmiku, w którym widać dokładnie ten rower. Naprawdę bardzo fajna maszyna, którą polecam kupić. Tak więc to będzie tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!
Man, bring some 40s up in here.